Dobry wieczór Państwu. No wczoraj byliśmy świadkami bardzo nieprzyjemnych scen szturmu na Kapitol, zagorzałych zwolenników prezydenta Trumpa, który do teraz utrzymuje, że wybory zostały mu skradzione, sfałszowane, dokonano manipulacji, odebrano mu pewne zwycięstwo. No i niestety, no, kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. Doszło do rzeczy, do których bez precedensu, przynajmniej od ponad dwustu lat, ostatnio zniszczyli Kapitol Anglicy w tysiąc osiemset czternastym roku. No ale ta sytuacja wczoraj zupełnie jest innej natury, tak? Polityka wewnętrzna, ostra polaryzacja i wydawałoby się, że amerykańska demokracja umiera. Otóż to jest przedwczesne, to jest bardzo ostry kryzys, ale też i refleksja. Po pierwsze, refleksja dla republikanów i ślepych zauszników prezydenta Trumpa, którzy też cynicznie by jego popierali ze względu na to, że jest siedemdziesiąt cztery miliony wyborców, bo jeżeli się go nie popiera i jego argumentów, no to śmierć polityczna, niemożność utrzymania w wyborach cząstkowych miejsc swoich w kongresie i tak dalej, i tak dalej. Zatem to jest takie zwykłe wyrachowanie, a nawet cynizm, ale z drugiej strony refleksja, bo część zagorzałych republikańskich zwolenników zaczęła się od niego odcinać. I to z czternastu do siedmiu senatorów republikańskich no, zaczęło, no, zaczęło wyraźnie nawet jego bliskich przyjaciół politycznych dystansować się od prezydenta, łącznie z wiceprezydentem Mike'em, Mike'em Pence'em, który no, zgodnie z procedurą dopełniał proceduralnych powinności i no, nie mógł się zgodzić z niekonstytucyjnymi żądaniami Trumpa, żeby podważyć wynik wyborów. I tutaj też jest bardzo interesujące, że demokraci wygrali w Georgii do Senatu. To jest niespodziewane zwycięstwo, bowiem w Georgii takimi faworytami byli republikanie. Wydawało się, że obronią swoje pozycje i republikanie zachowają większość w Senacie, a to się zmieniło. We wtorek to się zmieniło i Biden ma do dyspozycji Senat. To jest bardzo ważne dla polityki wewnętrznej, bardziej ambitnych projektów, działań, inicjatyw, ustaw, nominacji. I to jest dwa lata działań dla Bidena i Harris. Teraz refleksja dla republikanów, zastanowienie się, co dalej po dwudziestego stycznia, co dalej z Trumpem, jak będzie wyglądała jego sytuacja, gdy już nie będzie prezydentem, ten czar prezydentury pryśnie, będzie byłym prezydentem odchodzącym w niesławie, jednym z najgorszych, najsłabszych prezydentów, którzy nawoływali do przemocy przecież wewnętrznej i no, też tej ofiary przemocy, cztery ofiary, pięćdziesiąt dwóch zaresztowanych, no to jest bardzo poważne skutki igrania z ogniem, tej burzy politycznej. I pytanie, co dalej? Jak Trump będzie sobie radził w sytuacji, w której jest odcięty od mediów społecznościowych, od Instagrama, Facebooka, będzie miał, będzie odcięty od Twittera najprawdopodobniej, będzie miał utrudniony dostęp do funduszy i ma też swój wiek, siedemdziesiąt pięć lat ukończy w tym roku. Wiele znaków zapytania i pytanie, czy ta radykalna baza będzie topnieć, czy rosnąć, czy polaryzacja polityczna osłabnie, czy będzie się pogłębiać. Wiele zależy od republikanów, liderów, od sposobu działania, szukania kompromisu, ale także od demokratów, żeby ta współpraca w koniecznych obszarach była utrzymana. Jestem ostrożnym optymistą. Wydaje mi się, że jednak ta burza polityczna minie i amerykańska demokracja złapie oddech i wyjdzie na prostą. Będzie w pamięci smutny obraz i nikt nie będzie go chciał powtórzyć, aby doszło do zamieszek, anarchizacji, konfliktów społecznych, polaryzacji, rebelii, przemocy ofiar. To jest jednak najczarniejszy scenariusz i raczej nawet zwolennicy do tej pory bezkrytyczni wobec Trumpa zaczynają się od niego dystansować. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.